Uśmiech. Co to powiesz?
Aleksa ładnie podrosła.
No.
Taki był wymoczek. A reszta poszła w poszukiwaniu jedzenia na drugą część zagrody.
A to tam stawiacie?
Nie, tu postawimy, tam stoi belot, ale tu jest im cieplej, także tutaj dorzucimy kolejny.
Mhm.
Bo słomę, którą dostały w Wigilię, już zjadły. Nie, kiedy Wigilię?
No.
Teraz, dwa, trzy dni temu. O.
Co opowiadasz?
Hej. Gdzie będą miały żarcie?
Jak to gdzie?
Jak najbliżej. Jak najbliżej pysków, nie?
Co? Ja bym o tam sieknął.
Gdzie?
Tutaj.
No nie, zjadłyście, nie ma więcej.
Uwaga, uwaga! Heja.
Przykręcamy. Wyjdzie? Znaczy ten wystaje, trzeba przykręcić trochę. Na mnie narzucić trzeba. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, że przyszłam. Powiem wam dobrze.
Zawsze jest tak ciekawie. <laughs> Uwaga! Z drogi śledzie. Siano jedzie.
Uwaga,
Nie połam się.
Co to było? Uważajcie na krowę, bo ona jest za wami.
Demi? Pokaż się. Ojeju, jaka mokra. Ale mokre pyszczki, Boże. Jakie mokre pyszczki.
Tyle? Jeszcze. O tyle. No to trzy. Tak? Tak.
Co robicie?
Zagrodę dla krówek na dzikie mrozy.
Czy tu kiedykolwiek było lepiej? <laughs>
Mhm. Z tej strony są?
Tu są no, kilka sztuk, reszta stoi tam.
Mhm. A, ktoś tu przyjdzie, czy nie? Demi! Demi, Demi! Nikt nie przyjdzie. Szkoda. Dobra, jednak ktoś idzie. Jest to na pewno Demi. Piękna krówka. Jaka mokra jesteś, Demi. Kto tak? Co myślałeś, że mam coś do jedzenia, a tu nic? Żadnego chlebka ani buraka. No wiem, smutno. A mogę ci głaskać po nosie. No, poszła sobie. Taka interesowna Demi. Wytłumaczcie, co tu się dzieje.
Chlebek przeprowadzamy.
Przeprowadzamy stado.
Tak. Do zagrody, którą zrobiliśmy. Chodźcie, wnuczki. Chodźcie za mną. Idziemy.
No hej. No hej.
Masz. Chodź. Tu. Tu idziemy.
<laughs> Ło!
Chodźcie. Chodźcie. Ej, krówki, tu, Demi, chodź. Chodź, tego się nie je. Chodźcie. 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 Idziemy.
Tamte lecą?
Mhm. Chyba coś wam nie wyszło.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte.
O, ktoś przyszedł.
Ay, ay, ay,
<laughs> Dobrze wam idzie.
ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Demi, nie do domu! O Jezu. Boże, tu jest płot.
Dobra.
Może jutro dojdą do zagrody.
Tędy czy tamtędy?
Tam koło ciebie.
Co? Jak pieski one biegają.
Jak Luna się siedzi?
Fajnie.
Fajnie? Fajne krzesełko?
No Boże.
Czyje to?
Milana.
Ci sopelka teraz nie znajdę. O, jest!
Tak.
Witamy w krainie śniegu. Święta, święta i po świętach i przyszła zima, nie?
Chowaj do kieszeni twojej.
No. Tak, soplałam do kieszeni chować. Zwariowałaś? On się roztopi. Patrz, można rysować sopelkiem na śniegu. O, serduszko. Patrz.
Ja też narysuję.
Wow. Ciebie?
Mhm.
Jak? No dobra.
Mm.
Tu głowa, tutaj taka czapa, jak elf, patrz. O, to ty?
Jeszcze tu ujęte.
No, masz dwie rączki.
Patrz, jak dach sypuje śnieg coraz.
U.
Chciałam powiedzieć, że jak się nagrywa z daleka dom, to tutaj wypatrz jak ten filtr, co używałaś na TikToku, to się już tak...
No właśnie, możecie porównać na TikToku, jak użyliśmy, że ustroiło na świąteczny dom sztuczna
Jestem trzeba się to tu.
Uwaga, bo tam lód jest.
inteligencja. Czy jest podobnie jak teraz?
Słyszysz? Uwaga, bo tam jest lód, kałuża.
Czekamy na, na komentarze. A ty co robisz?
Tam trzeba rzucić.
No dobrze.
O, idzie tata.
Co ty robisz?
Można kuśki wypuścić?
Nie. Co to za luneczek?
Anielski motylek.
Jakiś, jakiś anioł.
Tak.
Wow!
Anioła.
Czekaj.
Tata.
No widać, widać ładnie. Widzicie? Jaka to jest technika? Najpierw zakładacie skrzydełka, co nie, Luna? Że zrobić aniołki. To najlepiej wychodzi. <laughs> Ile tych aniołów? Ile ich zrobisz?
Dużo.
Co?
Dużo.
<laughs> O Jezu, a to... A to co to było?
O tak, anioł mnie.
Anioł... Upadły anioł chyba. A zobaczcie w ogóle, bo nie nagrałam, jak światełka <laughs> zamontowane wyglądają.
Nie, nie było?
Z zewnątrz nie było, tylko przez okno.
Ja mam zrobić aniołka? Bo już całą kupę by mi zamarzło, już mi zamarzła. Ja nie mam takiego kaftanu jak ty.
I nie mamy skrzydeł.
No rób, rób. Ty możesz. Rynną urwę. O! <laughs> Dobrze, że rynna się trzyma. Uwaga, narysujemy tatę.
O wow, dobra, czekamy na to wszyscy.
<laughs> O, tu jest Rafał, tu ma takie włosy na Martina tajemniczego. Tu ma rękę, tak. O, tu bicki, bo już dopakował. <laughs> No rąbał drewno, wiesz, podłogi kładł.
Z tej perspektywy to to wygląda trochę jak co innego.
O, jak co? Bicków nie ma? A jak cycy?
No.
Nie, tutaj bluzeczka.
No zobacz.
To biceps jest.
No zobacz. No zobacz.
<laughs> O, drugi biceps. O, i tu uśmiech. Buciki. I teraz dziadzie narysujemy. O, tu jest trochę niższy, też ma fryzik taki. Tutaj rączki.
Trochę niższy.
Też bica zrobimy. Też dopakowali. To nie cycy. O, nogi.
A to
O, widzicie? O, jaki wielki Rafał.
No Jezu, dlaczego on jest taki duży, no właśnie?
Dobra, to jeszcze tata, o tu nogi ma, o, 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 już.
No właśnie. No lepiej.
<laughs>
<laughs> To co to?
jest taptą.
Co to jest?
Mama.
To ja? To ja leżę, a tu nogi mam?
Śnieg.
Ale jak ładnie, Luna.
Wow!
Wow!
Jeszcze Antina.
O no, o właśnie, dziadzia ma oczy? Nie, ma chyba.
<laughs>
To pierwszy ten był, tak mi się przypomniało sentymentalnie, pierwszy vlog z siedliska, jak robiliśmy sałatkę i tutaj ta woda, co nie umiałyśmy. Kto pamięta?
Prawda, no.
Enio, Jezu, nie podchodź. Już miałam zawał, że ona wpadła.
Body. I tatuła.
W imagination.
Idziemy do krówek pokazać wam, jak chłopaki już je wpuścili.
Dobra. Harry Potter.
Wow, a jak to świeci.
Patrz, jakiego mamy tego sopla. I Luna jakiego ma.
No widziałem.
To ja go urwałam. Dobrze, że rynna nie poszła. Macie bicepsy. To jesteś ty, ten niższy trochę. A to Rafał. A tam ja leżę, Luna narysowała. Patrz, jak dobrze. A to w ogóle przypadek, czy nie? Że tu jest jakby taki uśmieszek.
Jaki uśmieszek.
Patrz, o to też w Harry Potter coś było, że tam różdżką i...
Ej, faktycznie!
Co nie, że to jest uśmieszek?
To nie może być przypadek, tylko kto to zrobił?
Że tu oczy.
Widzicie to?
Przyznać się. Kto to zrobił? To ty, Rafał? Ci zrobię Magic, czekaj, i która kamera to nagrywa? O ta? To zasłoniło? To zasłoniło? Czy to? O to?
Nie wiem.
Zasłoniło gdzieś kamery?
Teraz nie widziałam w ogóle.
O teraz.
Nic. Teraz.
A, to trzecia zakrywa.
Już jest mokra.
<laughs>
Oh, splendid.
Wingardium Leviosa.
Well done, dear.
Wingardium.
Oh.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, idźmy do tych krów w końcu, bo już zimno się robi. A najlepsze w ogóle tutaj jest też to, że jak kurierzy jadą, jeden jest taki ziomek, oglądasz nas kurier? Nie, pewnie nie. Ale najlepsze jest, że jeden kurier jak dzwoni, to on dzwoni, po prostu ma paczkę i ją podrzuca i nara, a jest drugi też kurier z D P D, to on dzwoni do Justyny, czy on wyjedzie. Justyna tak, tak, spoko, loko. I myśleliśmy, że pod bramą zostawił. On se otworzył bramę i wjechał tu i takie było, wziąłem, wziąłem, tak no super.
I przerażenie w naszych oczach, że on jest tutaj właśnie pod domem.
Także co on robi tutaj?
<laughs>
Takie na fakt, stąd to nie wiemy, czy wyjedziesz. Ale no zobaczymy, jak reszta paczek będzie, bo jeszcze coś ma przyjechać, a pada więcej śniegu.
Tak, już dojazd może być ciężki.
I wyjazd po jedzenie, bo ja będę miała paczkę w paczkomacie pitole.
I wyjazd, tak. O Boże, to był zły pomysł.
A to zamawiałam przed śniegiem. Hej! I zobaczcie. Mało krówek, nie? Jednej nie ma, brakuje czarnej. Więcej wam powie tata, no. Powoli, Luna. No ale można się domyślać, co się stało. Była chora przez ile? Jakoś dwa, trzy dni tylko, no.
Tak.
Przyszedł doktor i, i doktor chyba niedobry był. No ale to tata więcej powie, bo on wszystko na żywo widział, a ja z opowieści, tak jak i wy, bo nie byłam przy tym. No samolot!
Gdzie?
Odejdź, Luna.
No tak. Chyba się wystraszyły coś, Luneczka. Chyba szybka byłaś.
<laughs>
Za szybko.
Ej! Ej! Nie wolno ubrań gryźć! Widać, kto ja pitole, kto śmieci nie wyrzuca w tym domu. No i jak to się zamyka? To zawsze tak działa? Ciężko? Co?
Nie.
No właśnie.
<laughs> Zamarzło może.
No właśnie, jest dziura teraz. Jezu, zaraz śmietnika się nie otworzy. A tu taki jest system jakiś układania, czy nie?
Co?
Śmieci?
To pod stołem to
Hmm. Okej.
Może nie pokazujmy świetnika.
Ładnie jest. Ładniej niż w jakichś śmietnikach publicznych, co są czasami te w blokach takie otwarte. Pamiętasz? No, takie śmierdzące. I co, nie da się?
Da się, wszystko się da.
I co? To jest tak samo jak było.
Ej no.
Wiesz? O Jezu, te kocha.
Cześć dzieciaki!
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ahora sí no cantar.
Co tam wisi? A, ty nagrywasz.
No to, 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 tak muzyczkę wstawi sobie. Test nowego lodowiska. Ale tutaj to zmroziło! Z brzega tylko nie!
Hejka.
Co?
Hejka.
Hej. Zobacz, jak ładnie Leon puścił pawia, pokaż.
Hejka, Leon. Nie, nie, dzięki. Nie chcecie tego widzieć. A kto by chciał?
Każdy chciałby widzieć żyga pawia Leonowego.
Nieprawda. Nikt. To co, idziemy na ognicho? Dziadzia zrobił, czy tam pan tata?
Petit. Pan tata.
Zrobił mega malutkie ognisko przed samym domem.
No więc to jest te spektakularne ognisko. Nie rozumiem, jak oni chcą na tym robić jakieś kiełbasy czy co tam. Nie rozumiem. Co wy znowu od krzesła nosicie jak w ostatnim odcinku?
Taka tradycja. Nie trzeba, żeby Luna mogła siedzieć.
No dobrze, chociaż inne. A będziesz siedziała przy ognisku? Mhm. Zobaczcie, ile śniegu nadal. Pokaż się, Leon. Fajnie?
Uśmiech.
Cieszysz się? Cieszysz się czy nie?
<laughs> Jak laleczka.
Zastygł. Chyba zastygł.
Dobra, masz tego. A, uśmiech?
Jesteś się? Trochę?
<laughs>
Yeah!
Demona! E, a my musimy wodę dać krowom.
Demona!
E, skąd te pudełko mam wziąć?
Właśnie, co powiesz o tym ognisku?
Że pitole, to on coś widzi?
A nie, właśnie chciałam powiedzieć, że
Że bez sensu. Dłużej się go ubiera niż tu wyjść. Jak się ma takiego bobasa, który sam nie łazi, to to jest pitolenie, a nie ognisko.
no nic, masz blisko do domu przynajmniej.
Super. Jeszcze go rozebrać tego, albo sika, albo coś tak ciepło mi w rękę.
<laughs> Może. Nie, no nie mogę z tego ogniska. Tylko się nie wywalcie.
A widziałaś w ogóle, że tam jest dziura?
Nie. A skąd?
I tam jest dziura do jakby budy? Tam jest takie pudło z drewna, widziałaś?
A, ta z, z prawej strony.
No, no.
No to wiem, to wiem.
To, to dla kogo to jest?
Myśl. Nie wiem tego. Może kogoś tutaj trzymają, a my nie wiemy.
Chcesz zdjęcie z bratem na śniegu? Zła odpowiedź.
Luna też chyba mało widzi.
Luna, widzisz coś?
<laughs> Ej!
Weź jej to. On coś widzi? Leon coś...
Co masz?
Kubusia Puchatka.
Co?
Ja pitole, serio teraz po książki szliście?
Serio? Co jest y, robić tu serio normalne ognisko?
Nie, oni ognisko jest i teraz wodę dla krów.
Czemu nie będzie? To co to jest? I wodę dla krów. To jakby ktoś chciał wiedzieć, właśnie tak <laughs> wygląda organizacja życia na siedlisku. <laughs> Czyli po prostu jej nie ma. <laughs> Każdy przyszedł na <laughs> ognisko. Wszyscy przyszli na ognisko i tylko Luna robi co trzeba. Jak tam, Luna?
Nie rób tak, ja myślałam, że się przewrócisz. Hej, powiedz.
Mamy zabawę.
Jaką?
Szukanie sików.
Siku?
No.
To, to jest zabawa.
No czymś trzeba zająć dziecko.
A no to dobrze, że jesteśmy na ognisku, a wy sików szukacie w polu.
No dobra, to starczy.
No ile to jeszcze nie wejdzie.
Wejdzie czy nie?
Nie.
No to dosyć.
Nie wejdzie.
Nie wejdzie.
<laughs> Nie wejdzie.
Nie wejdzie. Wejdzie tego.
Gdzie wy po te patyki idziecie?
Co?
Gdzie po te patyki idziecie?
Nad jezioro.
A to nie ma bliżej patyków?
A ja myślałam, że tak.
Tam jakiś zapór.
No, a...
Ja, tu ciężko iść.
O Jezu. <laughs> O Jezu.
Ile widziałeś przez tę drogę?
Widział dużo, bo coraz się odwracał.
Może dlatego, że nie widział właśnie.
Ej. Ja to ej, bo ci palec.
Sokie.
Dobra, idziemy.
No, wracamy. Idź już.
Dalsza super organizacja.
Siedem osób poszło po kije, jedna niesie. Kij co?
Kto tak spowalnia ruch? Luna.
Jedna, druga, trzecia.
O, dziękujemy za odkorkowanie.
Proszę, dziadzia. Idziemy.
Czy ktoś wziął pianki?
Zaraz, daj. Zaraz ci przyniosę, kochany.
Powiedz, no czekam, czekam.
Czy on to to?
Co to za ognisko?
Nosek taki czerwony. Jezu, zaraz się będzie palić.
Pomóc?
Uważaj na oczy.
Tato, tata za bardzo ufa Luneczce.
Nie ma
No fajnie, już tata se roztopił, ja pitole, rękawice. To wkłada w ręka...
Antina potrzeba ci telefon.
Dobra, do kiełbasy.
Weź, bo sobie telefon przypalisz, Antyna.
A, sorry, Luneczka, no to przyjmujesz. No.
Dobra, ja cię nakarmię, tak?
To to jądzie? Dobra.
Co wy robicie?
Zamarzły lampy.
Ale on zamarza? Czy nie? Mam nadzieję, że nie. Ale pianki są jakby takie zamarznięte. Na wędzonką psa.
No są.
Jeszcze nie.
Telefon zwariował.
Że muszę iść. Oh my god. Żona matrony jest gites.
Jest ile? Minus szesnaście i pół stopnia. Krówki łapią słońce, żeby było im chociaż trochę cieplej, ale przenieśliśmy je w miejsce, w którym są osłonięte od wiatru. Jest taki dużo wyższy komfort i trochę mamy wrażenie, że one się tutaj czują jak w niezłym hotelu. No ale tak, no jesteśmy, jesteśmy zadowoleni, że coś takiego wymyśliliśmy. Chyba krowy bardziej od nas. Niestety Bory nie ma wśród naszego stada. Już pewno blisko dwa tygodnie temu, zaraz po świętach, pojawiła się jakaś taka ropa pod okiem. No, takie coś, co wzbudziło mój niepokój. I po rozmowie z osobą, której kupiliśmy krowy, polecił, żeby zadzwonić i umówić się z weterynarzem, a że żadnego nie znaliśmy, to od zaprzyjaźnionego gospodarza dostaliśmy kontakt do lekarza, który praktycznie po niecałej godzinie przyjechał. Obejrzał Borę i uznał, że w sumie nic poważnego, dobrze, że szybko zadzwoniłem. Jest yy, pewne, że za tydzień będzie zdrowa. Oto jakieś, yy, może nie wirusy, tylko jakieś, powiedział to, robaczki, które bytują, zaszczepią zaraz i będzie po wszystkim. Niestety nie potoczyło się tak, jak przewidywał weterynarz. Yy, Zrobił jej zastrzyk, a końcówkę jego yy, rozpylił Borze na oko. I spowodowało to coś takiego, że ona praktycznie, myślałem, że połamała nogi, że będzie umierała, dlatego że po tym wstrzyknięciu zerwała się i jak powiedzmy w jakimś amoku rzuciła się do przodu, ale nie była w stanie utrzymać się na nogach. Przewróciła się, zrobiła fikołek, później próbowała podnieść się, ale to jej nie wychodziło. Miałem wrażenie, że połamała nogi. Po chwili, gdy, gdy leżała na boku, głaskałem ją, jakoś powiedzmy wróciła, tak mi się wydawało, że wróciła do siebie i udało jej się podnieść.
Byłem przerażony generalnie tym, co się y, zadziało, bo to po prostu było, było, było straszne. Ta krowa bardzo cierpiała. Y, jak później y, zacząłem o tym wszystkim myśleć, to doszedłem do wniosku, że powiedzmy to rozpylenie na oko spowodowało, że on ją oślepił. Ona się wystraszyła, bo jeszcze jak wracaliśmy do, do samochodu, odprowadzałem weterynarza, to zaczął opowiadać, że sobie na oko sam to kiedyś psiuknął i, i że właśnie oślepia i jest strasznie gorąco po tym. I on zrobił to Borze. I z perspektywy czasu myślę, że powiedzmy właśnie Bora doznała podobnych odczuć jak on, wystraszyła się i w panice zaczęła uciekać i generalnie teraz jeszcze po konsultacji z innym lekarzem weterynarii dochodzę do wniosku, że, że ona wtedy sobie złamała po prostu kark. A weterynarz przy samochodzie powiedział, że, że daje jeszcze jeden zastrzyk, bo ma wrażenie, że on źle ją zdiagnozował i że ona ma zapalenie płuc, że, że to jest coś poważniejszego. No niestety Bora przez dłuższy czas leżała, trwało to dwa dni, cierpiała strasznie i, po, i drugiego dnia w nocy zmarła. Nie wiem, jaki, jaki był faktyczny powód tego, co się stało, czy to czy przeziębienie, natomiast wszystko wskazuje na to, że załatwił ją lekarz weterynarii polecony, który miał pomóc, a tak naprawdę zabił nam Borę. Także to tyle, jeśli można to w skrócie coś opowiedzieć. Pozostało nam siedem. Mam nadzieję, że teraz tylko będzie przybywało i że żadna od nas w taki, w żaden sposób nie odejdzie. No, widzicie, jakie są fajne.